Dzień dobry, dzień dobry, kochani moi. Witam Was w ten mroźny wtorek, który mamy? 18. 18 luty. Nagrywam z domu, jest godzina 7:40, za 20 minut zaczynam pracę. Pracuję z domu ze względu na to, że awaria wody się przedłuża. Także przepraszam za mój wygląd. Właśnie wpadłam do domu, odwiozłam dziewczyny autobusem do szkół, więc troszeczkę zmarzłam, ale jest tak fajnie, w sensie takim, że w końcu wymrozi tą zarazę. Zrobiłam Wam tu zdjęcie, jakie jest fajne koło Zuzi właśnie przedszkola, <laughs> koło Zuzi szkoły. I piękny wschód słońca był, więc uchwyciłam, jak czekałam na przystanku, więc uchwyciłam. I co? Wczoraj nic nie nagrywałam, w poniedziałek 17 lutego, to ze względu na to właśnie, że byłyśmy autem w szkole, zawiozłam dziewczyny, pojechałam do pracy po komputer, bo nie miałam oczywiście, bo nie wiedziałam, że będę pracowała zdalnie, więc wpadłam szybko do pracy, zawinęłam komputer, przyjechałam do domu, było już przed 8, więc wzięłam się za robotę. I powiem Wam szczerze, że wczoraj to po prostu nie miałam, nie wiedziałam, w co ręce włożyć. Non stop było coś. Już wolę chyba naprawdę jechać do biura i tam pracować, być wśród ludzi, niż na tej zdalnej. Przynajmniej wczoraj tak miałam. Ja przez 4 lata w poprzedniej firmie pracowałam zdalnie, z domu, więc naprawdę te 4 lata spowodowały to, że chciałam już wyjść właśnie do ludzi. Więc super cieszę się, że pracuję tu, gdzie pracuję, że jeżdżę do biura i w ogóle, że mam blisko, że mam możliwość w razie czego brać pracę do domu, na czym mi oczywiście zależało, ze względu na Zuzię właśnie, że tak mi chorowała i w ogóle. I ewentualnie właśnie teraz, tak jak jest awaria, no niezależna od nas, tak, no siła wyższa i w ogóle pękła rura, poważna awaria, nie ma wody. A bez wody ja nie potrafię funkcjonować. W sensie takim, że do toalety nie pójdę, kiedy nie mogę umyć rąk. Więc ja cały dzień siedzę bez pójścia do toalety. Wtedy też nie piję, tak, siłą rzeczy, żeby nie goniło, że tak powiem. Długa historia, nie chcę się zagłębiać. W każdym bądź razie mam taką możliwość właśnie, że mogę wziąć pracę do domu, więc mamy za 15 ósma, odpalam komputer, rozgrzewam się i działamy.
Jest godzina 16:05. Jadę po Zuzię. Przepraszam za mój wygląd. Zawieszka mi znowu spadła. O Boże. Przepraszam za mój wygląd. Nie zdejmę czapki, <laughs> bo jak to jest się na zdalnym w domu, to można sobie pracować nawet w piżamie. Więc głowa nieumyta, tak jak zresztą rano mnie widzieliście. Rozczochrana, nieumyta głowa i w ogóle, także dopiero jak wrócimy z Zuzią, to się wykąpiemy. Także ja już sobie jadę po Zuzię, jadę po Dominikę, bo 16:20 kończy, bo dzisiaj oczywiście wtorek przecież. Także poczekajcie, wyjeżdżam z osiedla. Dobra, wyjechałam, pan mi otworzył, nie było problemu. Bo nie wiem, czy wam mówiłam o tym pilocie, bo ja nie mam pilota. Popsuł nam się, był w naprawie, nie dało się go ponoć naprawić. A nowy kosztował chyba 250 zł czy 300. Mówię, o nie, dość, że płacę za miejsce parkingowe, to jeszcze nie mogę mieć, za, no oczywiście za ochronę, za wszystko płacę, to nie mogą mi jeszcze wyrobić pilota. No nie, no bo jak żeby znowu i w ogóle. Także masakra ponoć, ale właśnie już nie ma ponoć tej firmy, która wyrabiała tak drogie piloty do szlabanów. Więc czekamy, ci co nie mają, to i tak muszą czekać na jakby podpisanie umowy czy coś tam z jakąś tam firmą właśnie, która będzie robić. Poczekajcie, przepuszczą. Bo autobus chce wyjechać, więc niech sobie wyjedzie. Więc i tak będziemy musieli poczekać jakby do podpisania umowy nowej firmy, która będzie wyrabiała właśnie piloty do szlabanów, do osiedla. Bo już pisałam do naszego administratora, do naszego zarządcy bloku i osiedla. To jest mój sąsiad. No i on tak właśnie powiedział, że i tak nie będzie na razie pilotów, i tak, więc musimy czekać. Także ochroniarz musi wyjść, pestką nam otworzyć, bo ma takie pesteczki, takie pestki, <laughs> jak do domofonu. Więc musi nam otworzyć, pogoda czy nie pogoda, ale musi wyjść z kanciapki. Wiecie co? Chciałam Wam powiedzieć odnośnie Zuzi i tych jej zmian skórnych, bo w poniedziałek miałam teleporadę z dermatologiem. Zrobiłam zdjęcia jej nóżek, jej tych zmian i w ogóle.
I załączyłam oczywiście do tej konsultacji medycznej, do tej konsultacji telemedycznej, teleporady z dermatologiem, żeby pokazać właśnie, o co mi chodzi. Że właśnie używam tego Cetaphilu, że używałam Tridermu, który jest bardzo, bardzo silny, ale używałam jej tylko i wyłącznie tutaj na przegubie łokcia, na małej jakby powierzchni, bo powiedziałam temu lekarzowi, że na nóżkach jest tak, tak wiele zmian i tak jakby rozległa ta powierzchnia, że bałam się tak mocnym właśnie sterydem smarować jej nóżki, więc no, że tak powiem, pochwalił mnie, że faktycznie bardzo dobrze postąpiłam i w ogóle, że nie podkusiło mnie, żeby ładować jej na taką właśnie powierzchnię, bo niemalże całe nóżki, ale piękne słońce. Niemalże całe nóżki ma w plamach takich właśnie czerwonych, bo przecież ma podrapane i w ogóle i swędzące. Także powiedział, że on mi przepisze nową maść, krem w zasadzie, no ale w tubce takiej jak maść. Nazywa się Fucidin. A ze względu na to, że Zuzia, jak to Zuzia, powiedziałam Wam już nieraz, że bardzo dużo chorowała, bardzo dużo przeszła w swoim życiu i w ogóle, a w tym właśnie zmiany skórne i jeżdżenie od dermatologa do dermatologa i w ogóle szukanie dla niej pomocy, to któryś z dermatologów przepisał mi ten Fucidin, że go miałam w domu. Więc 3 dychy ponad, bo ponad 3 dychy kosztuje ta maść. 3 dychy mam w kieszeni. Więc powiedział, żeby smarować przez 10 dni, 2 razy dziennie, najlepiej rano i wieczorem, właśnie te zmiany, więc ja smaruję Fucidinem tylko i wyłącznie nóżki, te zmiany, czyli całe nóżki tak naprawdę. Od poniedziałku już wieczora, nie, czy od wtorku, tak, od poniedziałku wieczór zaczęłam jej smarować, pierwszą dawkę jej jakby dałam. Na górze, czyli brzuszek, plecki, rączki, smaruję ją Cetaphilem, a na nóżkach ma tylko i wyłącznie właśnie tą leczniczą maść, żeby jedno z drugim nie kolidowało, bo ten lekarz mi powiedział, że ja mogę oczywiście użyć tej maści na receptę, odczekać z pół godzinki i ją nawilżyć tym Cetaphilem, ale ona i tak idzie spać, i tak idzie spać, więc mówię, po co ją tak faszerować tym wszystkim, więc niech ma jedno, co jakby załagodzi jej te stany jakby zapalne, bo ona naprawdę ma bardzo duże te zmiany Więc dlatego właśnie odeszłam jakby od smarowania nóżek Cetaphilem, więc dół smarujemy maścią nową na receptę, a górę Cetaphilem. I jeszcze właśnie wspomniałam temu lekarzowi, że piorę je Zuzi oddzielnie wszystkie ciuszki w tej Loveli, że mam kapsułki, mam płyn do płukania Lovela. To też mówi, żeby to stosować faktycznie. Natomiast powiedział, że to nie jest nic jakby nic nadzwyczajnego, że tak dzieci mają w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy jest właśnie okres grzewczy, kiedy właśnie ta skóra jakby jest w cudzysłowie wędzona przez ubrania i w ogóle jest ciepło w szkole i w ogóle, no my ciepło w domu nie mamy aż tak, jak oni mają w szkole. Więc no my mamy pozakręcane kaloryfery, od czasu do czasu tam odkręcimy na chwilę, ale generalnie tylko w łazience mamy odkręcony kaloryfer. Także ja już jestem pod szkołą. Także jeszcze mam 5 minut, mogę z Wami pogadać. Także dlatego właśnie mówię, że uspokoił mnie na tyle, że powiedział właśnie, że to nie jest nic jakby odbiegającego od normy, tak, że po prostu większość dzieci tak reaguje, tak ma, więc no tutaj się jakby ucieszyłam, uspokoiłam. No i co? No i smarujemy. Także dzisiaj powiem Wam, jak pracowałam w domu na zdalnym, drugi dzień. Wczoraj miałam naprawdę zatrzęsienie, dzisiaj miałam trochę spokojniej, ale też co chwila coś, powiem Wam. Więc no tego... Jutro już wracam do pracy, bo dostałam SMS-a, że woda wróciła i w ogóle cywilizacja. Gdzieś około południa dostałam taką informację, że woda w pracy jest, więc jutro już normalnie jadę do pracy. Także jutro się jeszcze pewnie połączymy rano. No i co? No i tymczasem lecę po Zuzulę. A Dominika dostała dwoje z historii. No ciekawe dlaczego. Uczyła się. To był sprawdzian. Sprawdzian miała zapowiedziany przed feriami. I co? I ponoć się uczyła. Z Jackiem się uczyła i w ogóle, i tam sama sobie czytała to tamto przez, no w sumie można powiedzieć całe ferie, że wieczorami sobie siadała i uczyła się tej historii. Ona lubi historię, a tu dzisiaj wpada dwuja z Nie starożytny Rzym, albo i starożytny Rzym, czy coś takiego. No ale cały dział o Rzymie. Ja nie wiem, napisałam do niej SMS-a, dlaczego dwuja z historii i w ogóle, skoro się uczyłaś. Ale mi nie odpisała, bo widocznie ma... Znaczy wtedy była akurat przerwa, no ale pewnie leciała już na WF, no bo teraz już zaczęła WF o 16:20, kończy WF-em, więc mi nie odpisała. Za chwilkę ją odbiorę i się dowiem, co poszło aż tak nie tak. Także do później. Na pokładzie nic się nie dowiesz. Pytasz, ona nie wie. Dlaczego? Pytam się, dlaczego dwóje dostałaś z historii? Ona nie wie.
A z kim ty rozmawiasz?
Ja mówię, jak to nie wiesz? To nie wiesz, co napisałaś? No nie pamiętam, bo to było przed feriami. No i sprawdzian był przed feriami, faktycznie.
Mama, Jak ty gadasz?
Co, Zuziu? No chyba rozmawiam do widzów. <laughs> Z kim ty gadasz? Do siebie mówię.
A myślałam, że ty mnie nagrywasz.
<laughs> Do siebie gadam. Więc, że to był sprawdzian przed feriami. A teraz kiedy masz sprawdzian z historii?
Czwartek.
Z czego?
Z islamu.
Z islamu?
No, z...
Islam?
No, nie. Nie wiem.
Rzym coś.
Rzymu już było. Właśnie z Rzymu dostałam dwóje.
A, no właśnie. Dlaczego? Ale co, nie napisałaś nic albo nie wiem, źle?
Napisałam, pewnie źle napisałam.
No ale no wszystko, no Miki dwuja to jest coś, co no już fatalnie musiałaś napisać.
A ja dzisiaj wszystko źle napisałam.
O, następna.
Ale to jeszcze raz napisałam.
No dobra, no to Miki będziesz miała poprawkę.
No wiem.
To mnie właśnie u nich denerwuje, a zwłaszcza u Dominiki i u Jacka, bo Jacek jest taki sam. To ich wieczne nie wiem. Nie wiem. Ja mówię, a czemu to się tu znalazło? Nie wiem. No normalnie wtedy ja dostaję piany. Samo przyszło, samo się przełożyło.
Mama, Pijany?
Nie, nie piany, tylko piany takiej, że normalnie aż mi gula rośnie.
Pijany? Czyli pijany.
Samo przeszło, samo się schowało, samo zginęło, samo się zrobiło, samo się ubrudziło.
No to się wszystko samo robi.
Tak, nikt nic nie wie.
Odpinam się na chwilę.
Nie! No, Dominika rozpinała pasy, <laughs> więc nienawidzimy tego dźwięku.
Ja kocham.
Ale dobra, nieważne. W każdym bądź razie mówię, ja nienawidzę czegoś takiego, jak ja wiem, że coś zrobiłam, nie wiem, coś wylałam, coś ubrudziłam, coś zgubiłam, coś przełożyłam. No to chyba wiem, gdzie i co się stało. A to ich. Nie wiem. Nie wiem. To mówię, no działa na mnie jak płachta na byka. Po prostu naprawdę wtedy się bardzo, ale to bardzo denerwuję. Wręcz się obrażam. Zuziu.
Jak zawsze.
Jak zawsze. No tak, jak zawsze jest, że nie wiem, nic nie wiem i nikt nic nie wie, no to...
No cały czas się uderzasz.
No, także naprawdę... Tym bardziej, że właśnie Dominika pisała sprawdzian. Chyba wie, co napisała. Dwóje dostaje się za coś, za co się nie wie, że, znaczy wie, że się źle napisało, bo były takie i takie pytania, bo tego się nie uczyłam, bo tego nie pamiętałam, bo coś tam. No i jest odpowiedź. Pytanie, odpowiedź. A ta nie wiem. No i to nie wiem, to jest no...
Jak my to pisaliśmy przed feriami tydzień?
Ale Miki, no i...
To było 4 tygodnie temu.
No ale chyba, no mówię, no to musiałaś fatalnie coś napisać, skoro dostałaś dwóje. Pierwsza twoja dwuja.
Mama, ale twoja plus czy twoja minus?
Nic, po prostu dwuja. Więc tego nie rozumiem, że no jak można powiedzieć nie wiem, no.
<laughs>
Dobra, kochani, także co się stało? Kuku?
O kaloryfer.
Jak to?
Normalnie.
No i poka.
Dominika ma ranę na ręku.
Poka.
O, wiedziała, o co się skaleczyła. Wow! <laughs>
<laughs>
No, w każdym bądź razie
Jeszcze wczoraj się uderzyłam tutaj o drzwi.
siniak, ja też mam gdzieś tutaj siniaka na dłoni.
Ale ja mam tu.
Także, kochani, nie będę już przedłużać. Jutro autko idzie do lekarza z tą, nie wiem, przeskakującą podłogą, jak ja to mówię. Jeździ się, bo się jeździ, no nie wiem, no ale ja to z duszą na ramieniu jeżdżę, żeby mi to koło nie odpadło albo nie wiem, tfu, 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 dobra, nie kraczę, nie gadam. Także jutro Jacuś po pracy zaprowadzi auto.
Jak zaprowadzić?
No na smyczy.
Chyba pojedzie.
Tak, pojedzie z autkiem, zostawi. No i mam nadzieję, że nic poważnego nie wyjdzie. A druga rzecz, już Niuńku, a druga rzecz to nie grzeje nam tak dobrze, jak powinna strona od pasażera.
Mama.
Mimo że jest wyłączona klimatyzacja, bo ja tam wyczytałam na przykład na forum, że może być tak, że na przykład od pasażera nie grzeje zbyt mocno, ze względu na to, że jest klimatyzowany schowek. Więc jak jest klimatyzacja włączona, no to wiadomo, że schowek jest od strony pasażera, no to to ogrzewanie jakby rozkłada się na dwa miejsca. Ale wyłączyłam tą.
Klimatyzację.
Wyłączyłam klimatyzację i to nadal tak słabiutko grzeje. Ustawiłam w ogóle na high, na najwyższą temperaturę, no to po mojej stronie to naprawdę było gorąco, a po stronie pasażera nie za bardzo. Także dobra, wjeżdżamy już na osiedle.
Mama.
Co, serce? Co?
A, i teraz słuchajcie. Poczekajcie, wjadę na osiedle. Słuchajcie, jakie spotkanie było. Stoimy sobie pod Dominiki szkołą. Zapnij pas, Miku.
Zapnij!
Zapnij pas, bo nie będzie nic słychać. Poczekajcie. No, szybciutko. Stoimy sobie pod Dominiki szkołą, czekamy na nią i w ogóle, a Zuzia dojrzała auto cioci Gosi i cioci Dorotki ze swojego przedszkola. Ciocia Gosia to jest dyrektorka przedszkola, a ciocia Dorotka jest wicedyrektorką, zastępczynią pani dyrektor, pani Gosi. No cudowne kobiety i w ogóle i Zuzia właśnie dojrzała, że stoi auto i chyba w aucie siedzi ciocia Dorotka. Ja mówię, że tak, że ona. I mówię, biegnij, przywitaj się, ja tu będę patrzeć. Nie trzeba było wychodzić na ulicę, ani przechodzić przez ulicę, więc ja sobie siedziałam w aucie, widziałam Zuzię i w ogóle, Jezu, jakie przytulasy były! Boże, jaki wzruszający moment i w ogóle. Także naprawdę super. A to są fantastyczne kobiety, naprawdę z powołania, ciepłe, pomocne, życzliwe, no po prostu naprawdę fantastyczne. Także naprawdę przemiłe, przemiłe spotkanie, bo ponoć pani Dorotka, ciocia Dorotka mieszka gdzieś blisko właśnie Dominiki szkoły. A ciocia Gosia, aha, a ciocia Gosia mieszka blisko nas, niedaleko naszego osiedla.
W tym bloku.
Na Tuchowskiej.
Nie mówimy ulic, Miki. Także naprawdę przesympatyczne spotkanie. Nie przedłużam. Jesteśmy już w garażu, jak widać, więc do zobaczenia. No kochani, już jesteśmy w domu. Zuśka sobie ogląda. Jacuś z Dominiką wyszli na spacer. Poszli wysłać też dwie paczki, bo akurat zdarzyło się tak, że sprzedałam strój karnawałowy po Zuzi na tam 6-7 latek. Taka sukienka fajna, przebranie dzwoneczka z bajki. Takie przyczepiane skrzydełka, jakby motylka. No i piękna taka fajna sukieneczka na ramionczka, właśnie ala dzwoneczek, z bajki dzwoneczek. Ja piję sobie herbatkę teraz właśnie cytrynową. Już jestem wykąpana, ogarnięta. Jeszcze zostało mi tylko naszykować się na jutro do pracy. Spakowałam sobie już laptopa. Jeszcze Zuzię naszykować na jutro. Powiem Wam, że Że jestem zmęczona. Tak samo jak jestem zmęczona pracą w biurze, tak jestem zmęczona pracą w domu. Ale to jest trochę inne zmęczenie, to praca w domu, bo jestem bardziej jakby niby mam ten komfort właśnie, że nie wiem, że mogę pracować w piżamie, że tak jak właśnie wyglądałam rano nieciekawie i w ogóle głowa nieumyta, tak teraz znowu nieciekawie wyglądam, bo turban na głowie, także ja nigdy chyba nie będę wyglądała dobrze, ale nie przejmuję się tym, mam do siebie troszeczkę dystansu, więc jakbym nie chciała, to bym się tak nie pokazywała, proste, prawda? Więc zmęczona jestem tą pracą z domu, bo jakby muszę być bardziej jakby taka czujna, w sensie takim właśnie, że o, dostałam maila, o, muszę coś zrobić, o, dostałam zamówienie, o, coś tam, coś tam. Więc no jakoś tak głowa inaczej mi pracuje. Naprawdę widzę tą różnicę. I tak jak Wam wspominałam, że w poprzedniej pracy w krakowskiej firmie, która miała oddział w Warszawie, ma oddział w Poznaniu, agencja reklamowa, zajmowałam się, byłam handlowcem, sprzedawałam, robiłam oferty i sprzedawałam gadżety reklamowe z nadrukiem, z grawerem, z różnymi formami zdobienia czegokolwiek, długopisy, smycze, kubki, wszystko, po prostu wszystko. Tak wtedy, no to przecież już minęło parę lat, no ponad 3 pracuję w tej firmie, więc porównując 3 lata temu mnie, gdzie pracowałam zdalnie, no to powiem Wam, że tak, ja byłam zmęczona, ja byłam przepracowana i w ogóle nigdy więcej powiedziałam, że handlowcem nie będę, ale wtedy byłam jeszcze inaczej zmęczona ze względu na to, że Zuzia była malutka, chodziła do przedszkola, w przedszkolu opowiadałam Wam, że miała rok adaptacji, że płakała niemiłosiernie za mną i w ogóle, żeby się przestawić, że ona idzie do przedszkola, że mama znika, mamy nie ma przez tak długi czas i w ogóle to była tragedia, więc to mnie też obciążało psychicznie, że byłam jeszcze bardziej zmęczona. Obciążało mnie psychicznie również to, że ja musiałam pracować, musiałam zarabiać, a Zuzia mi choruje, że siedzę z nią w domu, wiadomo, ja i tak pracowałam w domu i tak, ale przy dziecku chorym, które ma 40 stopni gorączki, które ci wymiotuje, które po prostu jest bardzo chore, no to mówię, obciążenie psychiczne i zmęczenie psychiczne było podwójne. Podwójne. Po stokrotne, <laughs> nie wiem jak to nazwać.
Także pobyty w szpitalu i w ogóle, ja z laptopem oczywiście byłam w szpitalu, masakra, ja popełniałam tyle błędów. Tak jak Wam tutaj też zamieściłam filmik, gdzie zatytułowałam go, że jestem na siebie wściekła, że mam taki charakter właśnie, że za dużo pokazuję faktycznie, że jestem obrotna, że jestem lojalna, zaangażowana, odpowiedzialna. No to tam też właśnie pokazałam. Bycie handlowcem nie jest jakby więzieniem, tak, że ja muszę być na pstryk i w ogóle. Nie, są ludzie, którzy mogą Cię zastąpić, ale oczywiście w tamtej firmie nie było osoby, która mogłaby mnie zastąpić, albo <laughs> nie chcieli znaleźć osoby na moje jakby zastępstwo, żeby za mnie robili cokolwiek, więc ja oczywiście głupia pokazałam laptop pod pachę, szpital, nie szpital, ja pracowałam i w ogóle, także chore. A tutaj właśnie mówię 3 lata, zatrzymać na chwilkę, już zatrzymuję na chwilkę. Zuzia coś chciała, ale już nic nie chce. Także, tak jak mówię, no, charakter mi się nie zmienił pod tym kątem, że nadal jestem zaangażowana, nadal jestem lojalna, nadal jestem pracowita i w ogóle. I też w tej firmie jak najbardziej za dużo pokazałam, tak? No bo mieliście namiastkę tego, jak się czułam, kiedy była taka jakby niefajna sytuacja u mnie w pracy, że znowu chcieli mi jakby dać kolejne obowiązki. Ale dobra, nieważne, w każdym bądź razie jestem naprawdę jakaś taka zmęczona. Przyznam się szczerze, wspominałam Wam, że ja muszę łykać żelazo, że robiłam sobie ostatnią morfologię, gdzie miałam tą ferrytynę za niską, że mi przepisali tardyferon, czy tadryferon, coś takiego, żelazo na receptę. Oczywiście miałam go łykać przez 1,5 miesiąca, łyknęłam może dwie czy trzy tabletki, a mija już chyba miesiąc, odkąd te tabletki mam. Po prostu masakra. Tarczyca, nie wiem, może zaczyna mi znowu szwankować, może coś, bo tak jak mówię, jestem zmęczona, zmęczona i fizycznie, i psychicznie, bo to, że jestem zmęczona pracą, czy zmęczona jakimiś tam, nie wiem, problemami właśnie, czy z autem, czy po prostu problemami życia codziennego, no to nie wiem, czy gdzieś tam ta tarczyca znowu mi nie szwankuje. I tak jak sobie mówię, łyknij żelazo, łyknij żelazo i w ogóle.
No tak ciężko łyknąć żelazo, proszę Was, naprawdę, masakra. A leży na widoku, leży na wierzchu i co rano powinnam łyknąć jedną tabletkę. Ale mało tego, jak oddawałam krew ostatnio 1 lutego, przecież dzień przed moimi urodzinami, to pani pielęgniarka, która pobierała mi krew właśnie do badań, nie tą główną 450 ml, tylko tą, żeby zbadać mi hemoglobinę, no to zapytała się mnie, czy przyjmuję jakieś leki. Ja powiedziałam, że żelazo, tadryferon, ze względu na to, że miałam ferytynę właśnie obniżoną, no to mówi, że pyta się mnie, a czy bierze Pani witaminę C do tego? Mówię, no nie. No bo witamina C pomaga lepiej wchłaniać żelazo. No nikt mi tego nie powiedział. Skąd ja miałam wiedzieć? I teraz, jak ja mam problem <laughs> z łyknięciem jednej tabletki, to gdzie jeszcze mam popić, nie wiem, bo ja mam taką witaminę C w pastylkach, taką musującą, to gdzie jeszcze sobie mam robić kubek witaminy C i jeszcze to popijać? No, to już w ogóle, ja nie wiem, chyba tydzień wolnego musiałabym wziąć, żeby się do tego zabrać. No, masakra. Także no, widzicie, pewnych rzeczy lekarz nie powie, a łykałabym sobie po prostu żelazo tak o na receptę, bez właśnie jakby pomocy, że witamina C pomaga właśnie w lepszym wchłanianiu, w lepszym, tak, wchłanianiu się tak, żelaza. Trochę takie pitu-pitu dzisiaj, powiem Wam szczerze, ale dawno do Was nie gadałam. No i to jest taki właśnie zlepek różnych takich tematów od sasa do lasa, jak ja to mówię. Jak wiatr zawieje, co mi ślina na język przyniesie, tak gadam, tak peplę, tak skaczę po tematach i w ogóle. Także no chyba będę kończyć powoli. Nie wiem, ile ten filmik ma. Może jeszcze coś dogram, może się jeszcze właśnie jutro jeszcze złapiemy. Także buziaki i fajnego wieczoru Wam życzę. Mimo że będziecie oglądać o różnych porach te filmiki, także wieczór jest codziennie. Także codziennie Wam życzę, jaki dzień by nie był, przyjemnego wieczoru.